Witam Państwa ponownie w Green Studio Cyfrowa Szkoła Wielkopolska 2030. Obiecałam, że jeszcze wrócę, więc jestem. Jesteśmy na Międzynarodowych Targach Poznańskich i dla Państwa zorganizowaliśmy 29. Targi Edukacyjne Edukacja bez granic. Moim i Państwa gościem jest pan Dariusz Rozum. Bardzo serdecznie Pana witam w naszym studio. Dzień dobry. Pan Dariusz Rozum to trener i sędzia sumo, propagator sumo w Polsce i w Wielkopolsce, założyciel i wieloletni prezes Towarzystwa Atletycznego Rozum w Krotoszynie, założyciel i wieloletni prezes Polskiej Federacji Sumo, prezydent Europejskiej Federacji Sumo, a obecnie wiceprezydent Międzynarodowej Federacji Sumo. Działacz społeczny, polityk, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Krotoszyńskiego, współinicjator zawarcia pierwszej i jedynej dotychczas umowy partnerskiej pomiędzy polskimi i japońskimi miastami, pomiędzy Krotoszynem i japońskim miastem Okinoshima. Panie Darku, no niesamowite dzisiaj wydarzenie na Międzynarodowych Targach Poznańskich, na naszych targach edukacyjnych. Świetny pokaz. Ja byłam zachwycona tym młodym człowiekiem, który zdecydował się również w tej pokazie sportowym sumo wziąć udział. Proszę mi powiedzieć, sumo to tradycja już z VIII wieku, wywodzi się z VIII wieku. I proszę mi powiedzieć, co jest wartościowego w sumo i co może przyciągnąć młodych ludzi, albo dlaczego przyciąga młodych ludzi do tego, by uczyć się tej dyscypliny sportowej, bo tak ją chyba można nazwać.
Tak, ja przede wszystkim chcę <clears throat> bardzo serdecznie podziękować za możliwość przyjazdu do Poznania z Krotoszyna. Ma pani rację, to nie tylko sport. Sumo jest sztuką walki, najstarszą sztuką walki, nazywaną w Japonii matką wszystkich sportów i sztuk walki. Japońskie sporty bardzo mocno różnią się od typowej takiej rywalizacji w różnych dyscyplinach sportu. Tam jest coś więcej niż sama konfrontacja, bo to generalnie możemy o sporcie powiedzieć, że no wychodzi dwóch zawodników w różnych dyscyplinach i każdy chce wygrać. Jeden wygrywa, drugi przegrywa. Rozchodzą się i spotykają się na kolejnych zawodach. Tam jest coś więcej. Całe szkolenie w japońskich sportach walki oparte jest na kodeksie honorowym. Tam przede wszystkim pokora i szacunek dla przeciwnika. No tutaj zanim rozpoczęliśmy rozmowę, wspomniałem o czymś takim, że w japońskich szkołach dzieci same sprzątają swoją szkołę, ucząc się jednocześnie no, tego, że po sobie trzeba posprzątać. Do wielkiej sprawy wyrosło zachowanie japońskich piłkarzy na Mistrzostwach Świata, kiedy posprzątali swoją szatnię, a kibice japońscy posprzątali swój sektor trybuny.
Szatnie. Trybunę.
No, dla Europejczyków, dla obywateli świata akurat takie zachowanie jest czymś wyjątkowym, a oni by powiedzieli, że to jest normalne.
Norma, tak.
No właśnie i należałoby się zastanowić, czy myśmy jednak nie odeszli od normy zachowania jako ludzie, czy sami sobie nie sprawiamy, że jest nam coraz trudniej w obecnej sytuacji żyć, no bo popsuliśmy trochę to swoje życie. Oni jednak, no wielu twierdzi, że to są konserwatyści, że to taka ta japońska szkoła to jest przeżytek. Nic bardziej mylnego. Ja uważam, że przyjdzie kiedyś moment, że wrócimy do tego, co dla nich jest normą.
Proszę mi powiedzieć tak, bardzo mi się podoba to, co pan mówi. Ja miałam okazję też obserwować dzieci z Japonii. No rzeczywiście ich kultura zachowania jest bardzo wysoka i taka dyscyplina. Natomiast to, co mi się bardzo podobało, to co pan powiedział, że walka sumo uczy pokory, uczy takiego szacunku jednak do sportu, do rywalizacji, no i trochę odpowiedzialności za siebie i za zawodnika, prawda?
To prawda, ale ja muszę powiedzieć, że coś takiego bardzo wyjątkowego ja odkryłem w sumo, bo jako młody chłopak uprawiałem judo w Olimpii Poznań, więc tutaj to też nie jest tak, że Poznań jest dla mnie obcy. Natomiast co mnie w sumo tak bardzo mocno uwiodło, bym powiedział nawet, to to, że nawet najbardziej zawzięci zawodnicy, nawet Europejczycy, ale już przesiąknięci tym takim kultem sumo, jakby rozumieją, że najważniejsze to jest to, żeby w momencie, kiedy walczymy, jesteśmy jakby przeciwnikami, ale gdy walka się kończy, bez względu na wynik, po walce jesteśmy przyjaciółmi. To chyba jest najważniejsze.
A proszę mi powiedzieć, czy można powiedzieć, że walki sumo, ta dyscyplina sportowa sumo, że to jest dziedzictwo kulturowe Japonii?
No to jest nie tylko dziedzictwo kulturowe Japonii. Proszę sobie wyobrazić, że elementy sumo są częścią obrządku religijnego w szintoizmie. No to proszę sobie wyobrazić, że jakikolwiek polski sport dotyka naszej religii katolickiej, tak? Jest jej częścią. A tam tak właśnie jest. Przy każdym japońskim chramie, czyli świątyni szintoistycznej, jest obok zaraz w bezpośredniej odległości pole walki sumo. I te największe z punktu widzenia obrządków szintoistycznych właśnie takie te obchody czy inne święta, zawsze towarzyszy temu sumo. Zawsze.
A proszę mi powiedzieć, ile w tej chwili jest osób walczących sumo, uczących się tego sportu w Polsce, w Europie, w świecie? Czy to jest grupa, która jest konstant, czy ona się powiększa?
Ja powiem tak. 20 lat zaczynaliśmy kilkoma klubami i praktycznie 20 zawodnikami, którzy mieli za sobą jakiekolwiek inne doświadczenia innych sportów, zapasy, judo, brazylijskie jiu-jitsu, tutaj jak tutaj kolega dzisiaj się tutaj odważył wystartować. I na nich zaczęliśmy budować tą nową dyscyplinę. Dziś to jest ponad setka klubów w całej Polsce, w każdym województwie są kluby. I my wydajemy od 12 roku życia wydajemy licencje sportowe. I tych licencji mamy ponad 3000, a uważam, że jakbyśmy wzięli pod uwagę tą grupę najmłodszą dzieci, które zaczynają, no to razem możemy powiedzieć, że w Polsce uprawia sumo około 10 tysięcy ludzi.
Czyli ta grupa ciągle rośnie.
I ona z każdym rokiem rośnie. Nie ma ani stagnacji, ani nie ma jakby wycofywania się klubów. Z każdym rokiem rośnie. To nie jest jakaś rewolucyjna ilość, natomiast ewolucyjnie, powolutku, krok po kroku rozwijamy tą naszą sztukę walki, która, ja uważam, może jeszcze dziś nie jest tak bardzo doceniana, ale ten, kto do nas trafia i kto do sumo przychodzi, już nie odchodzi.
A panie Darku, jak to się stało, że Krotoszyn stał się centrum sumo?
Ha.
<laughs> Haha, no właśnie.
No, to jest o tyle prozaiczna kwestia, że ja założyłem w 2001 roku Towarzystwo Atletyczne. 24 lata, w przyszłym roku mamy już 25-lecie. Kilka lat później powstał Polski Związek, zresztą osoba bardzo znana tutaj w Poznaniu, profesor akademicki, była minister edukacji narodowej i sportu Krysia Łybacka. To można powiedzieć matka tego dzieła, bo to ona wydawała mi decyzję na utworzenie Polskiego Związku Sportowego w naszej dyscyplinie. I co ciekawe, niedługo będziemy w Jutrosinie, skąd pochodzi, organizowali memoriał, pierwszy memoriał jej imienia.
Pięknie. Gratuluję bardzo tej inicjatywy.
Tak, i muszę powiedzieć, że stało się tak, iż no, mieszkam, jako pierwszy prezes mieszkam w Krotoszynie, no i nawet trochę dla wygody.
Syn, mistrz
No tak, ale trochę dla wygody siedziba została w Krotoszynie.
Rozumiem.
Klub, Polski Związek, Wielkopolski Związek i Europejska Federacja.
A proszę mi powiedzieć, a w innych miastach Wielkopolski już też można się zapisać na naukę walk sumo?
W samym Poznaniu są trzy kluby.
Już są 3 kluby.
Mówiłem, jest Akademia Judo, ona posiada drugą sekcję, też sumo. Jest Sobieski Poznań, tam mają zapas klasyczne i sumo, i Energetyk Poznań, również trzeci klub, też mają sekcję sumo. Więc w samym Poznaniu można. W Kobylinie, obok Krotoszyna, też mamy klub. W Środzie Tęcza, może troszeczkę jeszcze mniej aktywnie, ale też. Także są kluby i będziemy dalej rozwijać tą naszą sztukę walki po to, żeby no, jakby województwo wielkopolskie, oprócz Krotoszyna, które jest stolicą, to i żeby województwo było takim ośrodkiem najbardziej prężnym
Ośrodkiem. Super. Panie Darku, my jesteśmy na targach edukacyjnych Edukacja bez granic. Stąd pokazujemy dzisiaj różne aktywności i sportowe, i muzyczne, i artystyczne, i aktorskie. No, mnóstwo bardzo zróżnicowanego programu. I dlatego wszystkich moich gości pytam, jak dzisiaj pomóc młodemu człowiekowi w wyborze, bo przecież my po to robimy targi, żeby mu pomóc, wskazać drogowskaz, co dalej, jaką szkołę wybrać, w jakim zawodzie się uczyć. Co by pan młodym ludziom dzisiaj podpowiedział, zasugerował przy wyborze no, nowej, takiej, no w pewnym sensie tak, a z drugiej strony pokazując im jednocześnie, że muszą być gotowi na zmiany.
swojej drogi życiowej.
Że ten rynek dziś dynamiczny, kapryśny, zmienny będzie wymuszał na nich w ciągu życia, myślę, wielokrotne podejmowanie decyzji o zmianie zawodu, o przekwalifikowaniu się, o zdobyciu nowej wiedzy. Co by im pan podpowiedział? Pan taki uporządkowany, dokładny i taki konsekwentny w swoich działaniach, bo myślę, że gdyby pan nie miał tej charyzmy, nie kochał tej walki sumo, nie zakochał się pan pewnie w Japonii.
Tak.
Ja się bardzo cieszę, bo my dzisiaj przez 3 dni jesteśmy w strefie Azji, więc jest cały czas z nami obecna zwyczaje japońskie, koreańskie, chińskie, indyjskie. Więc proszę podpowiedzieć kilka wskazówek i dobrych rad.
To ja bym powiedział trochę przekornie, że zanim bym się zwrócił do młodych, to jeśli pani pozwoli, ja bym chciał się zwrócić do ich rodziców. Kochajcie swoje dzieci, ale mądrze. Ja sam mam 5, wszystkie po studiach. Drugi z synów jest doktorem nauk prawnych, niedawno się obronił. Ale Ja i moja żona zawsze dzieci bardzo kochaliśmy, ale od nich też wymagaliśmy. Dzieci trzeba kochać mądrze, a nie małpią miłością. Więc zaapelowałbym do nich, kochajcie, ale wymagajcie. To jest pierwsza rzecz. A do młodych, szanujcie swoich rodziców i słuchajcie, co mają wam do powiedzenia. Ja jako samorządowiec od 23 lat bardzo mocno, szczególnie przez dwie kadencje w powiecie, promowałem tą oświatę branżową, techniczną, tak aby wykształcenie na poziomie szkoły średniej dało zawód. Bo oczywiście każdy ma prawo skończyć studia, wybrać sobie kierunek, wykształcić się. Ten kraj pozwala się wykształcić w sposób wyjątkowy, bo mamy praktycznie prawie że bezpłatną naukę. Poza kilkoma prywatnymi uczelniami generalnie możemy się uczyć bezkosztowo, co nie jest na świecie w każdym państwie tak samo. Więc niech młodzi korzystają z tego, ale niech korzystają mądrze, żeby wybór kierunku był bardzo mocno przemyślany. Ale w sposób szczególny ja się zwracam do młodych mężczyzn, do młodych chłopaków. Nie bójcie się ciężkiej pracy, nie bójcie się wysiłku. Wybierzcie zawód, który już w wieku 19 lat, wybierzcie szkołę, która da wam zawód, który już w wieku 19 lat pozwoli wam się usamodzielnić i na pewno nie przeszkodzi w tym, aby kontynuować naukę na studiach wyższych. Czasem warto nawet odpuścić jeden rok, nawet dwa, żeby wybrać studia takie, które w przyszłości rzeczywiście będą towarzyszyć przez całe życie temu człowiekowi. A my widzimy bardzo często po studiach wracają zdezorientowani, miało być inaczej, zmarnowałam czy zmarnowałem 5 lat, to nie o to chodziło, szukają pracy, której nie ma, albo jest oderwana od tych możliwości znalezienia pracy z miasta, z którego pochodzę. Na przykład, tak jak mówię, jak z Krotoszyna, czyli młody człowiek idzie do Poznania czy do innego miasta na studia, wraca do Krotoszyna, a tam pracy nie ma akurat w tym zawodzie, gdzie się wykształcił, więc to są wszystko bardzo ważne kwestie, które trzeba bardzo rozsądnie rozważyć i tak naprawdę używając i serca, i rozumu, bo człowiek, wiadomo, kocha swoje rodzinne miasto, ja je bardzo kocham, wielu twierdzi, że aż za bardzo, ale trzeba też przy tym trochę rozsądku i rozwagi. Słuchać przede wszystkim głosu własnego serca, używać własnego rozumu, słuchać rodziców I rozpoznać miejsce do przyszłego życia. Czy wracam do rodzinnego miasta, czy rzeczywiście wolę żyć w dużym, bardzo takim prężnym mieście, które pozwoli mi się jeszcze bardziej rozwijać.
Bardzo dziękuję i bardzo dziękuję za jedną rzecz, którą pan powiedział, że Polska daje, system edukacji w Polsce daje ogromne możliwości edukacyjne na każdym poziomie i w każdym wieku. I rzeczywiście większość tych ścieżek edukacyjnych w polskim systemie jest bezpłatnych.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję, panie Darku, za wyjątkową rozmowę. Moim i państwa gościem był pan Dariusz Rozum, wielki propagator walk sumo, który właściwie krzewi tą kulturę sportową w Krotoszynie i nie tylko. Także panie Darku, jeszcze tej działalności politycznej gratuluję i tak się cały czas zastanawiam, skąd na to wszystko znajduje pan czas.
Czasu rzeczywiście nie ma. Zdarza mi się być trochę prześladowanym przez członków mojej rodziny, bo wiele weekendów zarwanych. No, naprawdę bijemy się o ten czas dla siebie. No ale to jest coś za coś. To nie jest tak, że można coś zbudować siedząc w fotelu czy oglądając telewizję.
Dokładnie tak. Kochani, moim i państwa gościem był pan Dariusz Rozum. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Słuchajcie, wy rzeczywiście dzisiaj nie siedźcie w fotelach i na kanapach, tylko przychodźcie tutaj do nas na Międzynarodowe Targi Poznańskie, do hali numer 6, na targi edukacyjne Edukacja bez granic, co przed chwilą mój rozmówca oczywiście udowodnił, że edukacja nie ma granic, jest wszechobecna.
A czy ja mogę jeszcze coś powiedzieć?
Bardzo proszę.
Ja korzystając z tej okazji chciałbym bardzo mocno, serdecznie podziękować panu Markowi Woźniakowi, marszałkowi województwa wielkopolskiego. Szanowni Państwo, jeśli ktoś powie, że Dariusz Rozum kocha sumo, to mogę powiedzieć, pan marszałek równie kocha tak jak ja. Byliśmy razem wspólnie przy podpisywaniu tej umowy o partnerstwie Krotoszyn-Okinoshima. Warto. Wiadomo, 10 tysięcy kilometrów, ktoś powie, co ci ludzie mieli w głowie, żeby budować relacje międzykontynentalną, można powiedzieć. Myślę, że pan marszałek jako jeden z niewielu ma bardzo szeroką perspektywę i widzi trochę szerzej niż przeciętni obywatele naszego państwa. I jeszcze raz bardzo dziękuję panu marszałkowi, bo on z wieloma inicjatywami w naszej dyscyplinie sportu wychodzi, które są takim oknem na świat i pomagają nam bardzo mocno.
Bardzo dziękujemy i z tego miejsca również pozdrawiamy pana marszałka Marka Woźniaka, dziękując za tą rzeczywiście szeroką perspektywę, bo pan marszałek podejmuje wiele inicjatyw, jego też ogromną inicjatywą i dzięki jemu ogromnemu zaangażowaniu w całej Polsce wszyscy już wiedzą, że najważniejsze powstanie to to nasze wielkopolskie. Bardzo państwu dziękuję. Nie żegnam się z państwem, ponieważ pojawię się tutaj za chwilę z równie ciekawymi gośćmi. Tym razem będziemy rozmawiali o Korei. Więc bardzo jeszcze raz, panie Darku, dziękuję i dobrego dnia życzę.
Dziękuję serdecznie.
I prosimy o ciągle, o więcej i więcej.
Dziękuję. Będzie jeszcze więcej.